Kolejna część filmiku o wzorach skróconego mnożenia, ale o wzorach skróconego mnożenia konkretnie o jednym z nich, czyli o tym. Tu na różowo już nie będę przepisywać. Czy jest to po prostu kwadrat różnicy. Kwadrat różnicy. I co tutaj możemy policzyć? A no popatrzmy. Zostały mi 3 zadania z tego. Zapraszam Was do poprzednich odcinków, bo są odcinki o kwadracie sumy i o tej kwadracie różnicy są jeszcze dwa inne filmiki. Poleciałam po bandzie, wiem. Ale no nie chcę za długich filmów, więc dobra, kończę ględzić, liczymy. I tak, to jest nasze A, to jest nasze B. I jak mam we wzorze, co ja mam? A kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Czyli a do kwadratu, a do piątej i do drugiej, tak? Bo ten kwadrat to jest ten kwadrat. Ok? Minus 2 razy a razy b. To jest całe moje a z tą potęgą i to jest całe moje b z tą potęgą. Plus a do drugiej i do drugiej, bo to jest to. I teraz tak, potęga potęgi co robimy? Mnożymy. Jeśli tego nie wiesz, zapraszam na inne filmiki. Czyli a do dziesiątej minus 2 razy a. Jak mam iloczyn, czyli mnożenie z potęgami, podstawy mam te same, to wykładniki dodaję. Czyli 5 plus 2 jest 7. Podlinkuję Wam wszystkie filmy, żebyście mogli sobie ogarnąć. I znowu potęgę potęgi, czyli mnożę. I koniec. Kolejny przykład. Czyli znów tu mam. To jest moje A, a tu moje B. I tak, A do kwadratu, czyli 2b do kwadratu minus 2 razy A razy B plus 2a kwadrat do kwadratu, bo tak mam we wzorze. Pamiętajcie, że ten kwadrat się bierze ze wzoru. I też zapraszam Was w filmik o tym, co zrobić, jak zapomnę wzoru skróconego mnożenia. Czyli tak, 4b kwadrat minus 2 razy 2 jest 4. A kwadrat b plus potęga potęgi, czyli mnożę. I ostatni przykład. Popatrzcie, jakiego tu psikusa zrobiłam. Zapisałam to, przestawiając miejsca. Czyli 3y minus x do kwadratu. To się równa. Więc ten wyraz to jest moje a.
Ten wyraz to jest moje b. Czyli mam 3y do kwadratu minus 2 razy 3y razy x plus x kwadrat. To się równa. Bo to jest a kwadrat minus 2 razy a razy b plus b kwadrat. 3y do kwadratu, czyli 9y kwadrat minus 6 xy 6, bo 2 razy 3 plus x kwadrat. To wszystko. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie, spamujcie mnie wszystkim.